Tę modlitwę przygotował dla Ciebie portal Aleteia.pl. Będzie nam miło, jeśli odwiedzisz naszą stronę. Modlitwa poranna. Dobre nastawienie od samego rana jest kluczowe. Dzięki niemu inni ludzie mogą czerpać od Ciebie miłość i siłę, a Twoje relacje mogą być napełnione duchem służby, która jest prostą drogą do świętości. Proś o to słowami tej modlitwy. Panie, w ciszy rozpoczynającego się dnia przychodzę Cię błagać o pokój, mądrość i siłę. Pragnę spoglądać na świat oczami przepełnionymi miłością, patrzeć ponad to, co jest tylko pozorem, widzieć Twoje dzieci tak, jak Ty sam je widzisz i dostrzegać w nich to, co dobre. Panie, daj mi taką życzliwość i radość, by wszyscy, którzy się ze mną stykają, odczuli Twoją obecność. I niech będę dla innych chlebem, jak Ty jesteś nim dla mnie każdego dnia. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Może zechcesz odmówić inną modlitwę. Zobacz te, które wyświetlają się teraz.